Okocim dębowe wypiłbym za wasze zdrowie, gdybym ja pił. Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Oto pytanie. Wypić czy nie wypić? Zobaczcie sami. Tak, uwielbiam Okocim, uwielbiam dębowe, uwielbiam Warkę Strong. I stoję na dziale z alkoholami. A powiedziałem, że nie piję od ilu miesięcy? Dwóch i sześć dni. Od dziewiętnastego sierpnia. No właśnie, i teraz siebie testuję, czy skusi mnie to, czy mnie to nie skusi. No więc, kochani, idę się napić. Ale co? Kawa, kawa. W takim razie dzisiaj chcę poruszyć temat manipulacji. Czy jestem skłonny dać się manipulować tak naprawdę? A tu wyjdę już ze sklepu, bo żeby nie filmować ludzi, ja proponuję jogurt, kawę, hot doga lub lodzika. No, ale nie, ale nie, przepraszam, ale nie alkohol. Nie w moim przypadku. Zaraz wam powiem dlaczego, jak to się stało. Natomiast pamiętajcie, że to od nas zależy, jak będzie. Jak słyszę teksty, bo to przez niego, bo to przez nią, no to słuchajcie, to jest dla mnie chore. Czekajcie, tylko wyjdę. Wyjdę tylko stąd. O, szukam. A, tu jest wyjście. O, tu się jeszcze napiję łyka kawy. Poczekajcie. O. A, maseczka. Tak. O, dobra. Wychodzę. Jest piękna niedzielna pogoda. Właśnie jestem znajomy w Żabce. O. Dobrze. No i moi drodzy, witajcie, witajcie. Teraz na spokojnie, na luzie. Eee, dlaczego nie piję? Po pewnym filmiku, który pokazano mi tak naprawdę e, moje zachowanie, kiedy to już się przewracałem, e, już się słaniałem, zbiłem butelkę z wódką. A ja zacząłem klękać i prosić Crazy Tommy, żeby e, dał mi jeszcze wódki. Ja nie chciałem tego w ogóle oglądać. On odczekał dwa dni i mówi, zobacz. Ja mówię, o Boże, daj mi spokój. Nie, zobacz. Następny filmik. Patrzcie. Ja nic nie mam, nic nie mam, nawet wódki nie mam. I wtedy mnie to ocknęło. Powiedziałem sobie, o nie, jak ty już się zniżasz do poziomu osoby nieprzystosowanej społecznie, to już jest masakra. I wiecie, ja tak mam w życiu, że tak naprawdę, mimo że nadużywałem tego alkoholu, to tak naprawdę, ja wam powiem, że e, zawsze miałem tak, że Po jakimś czasie miałem odrzut. Kiedyś nawet chciałem pójść na dno po powrocie z Niderlandii. Chciałem pójść na dno i powiem wam, że patrzcie, jaka piękna pogoda. I powiem wam, że upiłem się. Na drugi dzień rano chciałem pić od rana. Nie udało się. Miałem odrzut przez dwa trzy dni. Ale z biegiem czasu zrobiło się tak, że zacząłem codziennie pić, e, ale od godziny szesnastej siedemnastej do, do owego momentu.
Pracować normalnie, czy?
No właśnie, więc czy ja daję się manipulować? E, nie, nie. Od jakiegoś czasu, przynajmniej od roku czasu, nie są w stanie mnie mną manipulować ani reklamy, ani ludzie, ani żadne inne rzeczy.
Serwuj tutaj ponownie wspomniał o komentarzu osoby niewidome i słabowidzące.
Czekajcie, czy się nagrywa?
Stop przycisk.
Chyba że ja na to pozwolę. Bo pamiętacie, że to my pozwalamy na pewne rzeczy, ale nie mówmy, przynajmniej ja nie mówię, że to jest czyjaś wina, bo ja tego nie, nawet nie cierpię, jak słyszę, bo to jest wina, bo oni mi namówili, czy ktoś mi namówił. Ostatnio byłem, a przejdziemy się kawałek, chodźcie. Ostatnio, ostatnio było tak, że jak byłem w Elblągu, był babci urodziny, otworzyli wino i mówię, czy chcemy, że nie, nie chcę. Ale po jakimś czasie powiedziałem, że dobra, dajcie mi tego kieliszka. Otworzyli ten, e, co to było? Cieciosan? Nie, Martini, przepraszam. Martini otworzyli, ja wziąłem za kieliszek, mi aż się w głowie zawróciło. Słuchajcie. Ja powiedziałem, i tak mnie zatrząsło, ja mówię, nie, nie chcę. O, tu jest apteka chyba też nawet. Następna fajna forma manipulacji. Ojej, już mnie boli głowa, już mnie boli żołądek, nie? Tak, tak, kochani, to działa. I powiem wam, że tak naprawdę ja się ocknąłem, że tak sobie w mózgu ustawiłem, że to jest dla mnie złe. I na szczęście nie doszło do wielkiej tragedii, żebym się obudził. Ale można? Można. Natomiast słyszałem kiedyś sytuację, gdzie pani y, terapeuta powiedziała na grupie A A do faceta, kiedy to się dowiedziała, że ma psa o imieniu Bimber, że musi jego się pozbyć. I moja koleżanka powiedziała, tak, pani pedagog ma rację, bo to wyzwoli w nim picie. Halo, ludzie, macie pić, będziecie pili, macie brać, będziecie brali, macie palić, będziecie palili. Więc nie mówmy głupot przed sobą, że to jest wina innych, czy wina pewnego czynniku. Dzisiaj jestem dumny, widzicie, stałem koło e, tych butelek z piwem i co? Dobra, wracam się. I nic. I piję se kawę, siedzę w Żabce. Można? Można. No i wracając do sytuacji, jeszcze wam powiem, że tego... A, tu jest ulica, tu jedzie tramwaj szóstka, jak powiedziałem, bo jesteśmy przy tej słynnej ciastkarni Landrynka, tak? Tak jak wam ująłem. I słuchajcie mnie, i Pani powinna się go zapytać, ile sp- sprawdzić, ile lat nie pije, ile lat ma psa. Okazało się, że facet nie pije parę lat, a psa ma dwa lata. I co? I dalej nie pije. Więc kto chce, to nie będzie. Kto chce, to będzie daną rzecz robił. I choćby nie wiem, co się stało, byście błagali, prosili, to nic nie da kompletnie. Więc, kochani, teraz ma-, macie też test, yy, test. Możecie zobaczyć, że jestem, jestem silny. Ja jestem silnym człowiekiem obecnie. Zwariowanym, ale silnym. Dlatego też mówię, że mój kanał, yy, tak kanał, jest też dla mnie formą terapii. Bo ja, to nie chodzi, żeby przed wami pokazać, Boże, jaki to jestem super wielki. Nie, bo jestem tylko człowiekiem z wadami. Ale, że chcę być przykładem dla innych, fajnym przykładem i to jest piękne w tym wszystkim. Więc nie poddawajcie się i stańcie przed sobą, przed lustrem, powiedzcie sobie, kurczę, jesteś fajnym człowiekiem, jesteś mądrym człowiekiem, dobrze zrobiłeś, tak? Jesteś, jestem ładna, jestem przystojny. Chwalcie siebie, bo to jest początek do terapii, żeby nabrać pewności siebie przede wszystkim, że dobrze robię, tak? Nie oczekujmy, żeby inni nas chwalili, bo to jest miłe, ale pochwalcie sami siebie. To jest podstawa. I ja teraz jestem z siebie dumny. Ponownie jestem z siebie dumny, bo tak samo jak, jak zrobiłem filmik Niewidomy otwiera szampana, widzieliście, że też nie piłem i nie mam zamiaru pić. Ale to nie znaczy, że jak ja będę trzymał butelkę w ręku, że nawet wezmę kieliszek do ręki, że to we mnie coś wyzwoli. Ja tego nie rozumiem. A dużo piłem. Ostatnio przez parę lat naprawdę prawie codziennie już piłem. Gdzie mi na to nie stać? A jednak te pieniądze były. A właśnie. Więc dla chcącego nic trudnego. Jedzenie nie będzie, a alkohol będzie. Używka, cokolwiek. Papierosy nie mogę rzucić, bo powiem wam jedno. Bo lubię papierosy. No właśnie. Teraz nie palę od godziny, bo jestem tu znajomych w Żabce, ale wiem, że na ulicy nie wolno palić i muszę przestrzegać prawa. Jest takie prawo, nie chcę dostać mandatu, więc nie będę palił. I nic mi się nie stanie? Nic mi się nie stanie. Trzeba pewnie zasad przestrzegać, ale trzeba sobie też w głowie je ustalić, że skoro jest tak, to się dostosowujemy, tak? I koniec tematu. No. To ja was pozdrawiam, wiary w siebie, e, jak najwięcej. No i miłego życzę wam słonecznego dnia, kochani. Człowiek, który nie powie, że jeszcze w życiu nie wypije, ale na obecną chwilę nie mam takiej potrzeby. Mózg nie będzie mną rządził. Ani nikt. To jest kwestia, czy my sobie pozwolimy na to. Sobie i pozwolimy innym.
Pozdrawiam.
Stop przycisk.